Ludzika my się tu zebrali na Jego chwałę, uczestniczył na zebraniu dzieciątko małe. Łogarenki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrojcie z Jezuskowi, bo wszyściutkie czasy. Łogarenki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrojcie z Jezuskowi, bo wszyściutkie czasy. Pomociec łowiecka w późnym wieczorem, kiedy nagle rozgorzała łuna nad morem. Tysiąc trąbi deska nad narodnych było, ze snu narównego chusteczka stanęło. Łogarenki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrojcie z Jezuskowi, bo wszyściutkie czasy. Łogarenki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrojcie z Jezuskowi, bo wszyściutkie czasy. Aniołowie całą chmarą z nieba spłynęli, w struchlałych pasterzach serdem stanęli. Niebo podal w słowie dzieciątko tkli, zbierajcie się do stajenki, zasłomili. Łogarenki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrojcie z Jezuskowi, bo wszyściutkie czasy. Łogarenki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrojcie z Jezuskowi, bo wszyściutkie czasy. Starucieńska lamoniją zmórz na łeznyki, co by się nie wystraszyło własnej muzyki. Niech się cieszy i raduje dzieci na święto, niech jej zaś do nieba wróci, o nas pamięto. Łogarenki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrojcie z Jezuskowi, bo wszyściutkie czasy. Łogarenki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrojcie z Jezuskowi, bo wszyściutkie czasy. Łogarenki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrojcie z Jezuskowi, bo wszyściutkie czasy. Łogarenki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrojcie z Jezuskowi, bo wszyściutkie czasy. Łogarenki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrojcie z Jezuskowi, bo wszyściutkie czasy. Łogarenki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy, hej, zagrojcie z Jezuskowi, bo wszyściutkie czasy.
Spotkał anioł, co lepiej wie, takiego diabła, co chce zbyt wiele. W środku miasta biały dzień, świat przestaną, anioł poczuł w sercu dreszcz. Gdy diabeł patrzył w błękitne oczy, zapomnieli w sobie się. I tak zostało, kiedy pytasz mnie, jak mógłbym się aniołem stać, ja odpowiadam, śmiejąc się, że swoje skrzydła w sercu masz.
Tego dnia twoje oczy pełne są wesołych świąt. Zobacz, jak gwiazdy lecą z rąk do rąk. Jesteś przy mnie każdą noc, twoje oczy pełne są wesołych świąt. Jesteś jak anioł, który z nieba wprost w ramiona moje nagle wpadł. Życzę ci wesołych świąt.
Choć anioł wciąż lepiej wie, a diabeł we mnie chce wciąż zbyt wiele. Gdy nasze oczy spotkają się, to świat przestaje. Kiedy rano budzisz się, spoglądasz, czy już mi rosną skrzydła. Między nami tak już jest i tak zostanie, kiedy pytasz mnie, skąd ja to wszystko o nas wiem. Po prostu obejmę cię i wszystko jasne staje się.
Tego dnia twoje oczy pełne są wesołych świąt. Zobacz, jak gwiazdy lecą z rąk do rąk. Jesteś przy mnie każdą noc, twoje oczy pełne są wesołych świąt. Jesteś jak anioł, Z nieba w ramiona moje na nie wpadły. Życzę ci wesołych świąt.
I drodzy Państwo, tym utworem chcieliśmy się z Państwem pożegnać. Dziękujemy serdecznie za przybycie, za przybycie do kościoła. Oczywiście dziękujemy bardzo za ofiarę. Przekażemy ją Michałowi i podziękujemy bardzo serdecznie w imieniu Państwa. Dziękujemy, kochani.
My też dziękujemy Wam za to, że kolędowaliście trochę inaczej niż tradycyjnie my kolędujemy przy żłóbku. Właśnie, wszystko na chwałę Panu Bogu, ale tak szybko Was nie wypuścimy. Jeszcze jedną kolędę musicie zaśpiewać i bardzo jeszcze o jedną prosimy, tym bardziej, że do kościoła wchodzi coraz więcej ludzi. A więc prosimy o jeszcze jedną kolędę.
Dobrze, drodzy Państwo, to w takim razie przybieżeli do Betlejem i mamy nadzieję, że teraz już wszyscy naprawdę z nami zaśpiewają. Głos i wokal oddajmy Państwu, my tylko przygrywamy.